Witam Państwa w imieniu Telewizji Zabrze. Zobaczmy, co wydarzyło się w Zabrzu.
Trwają spotkania z mieszkańcami. Jedno z nich odbyło się w dzielnicy Centrum Południe. Inwestycjom i planom poświęcone było spotkanie z mieszkańcami, które odbyło się w Centrum Organizacji Pozarządowych. Centrum Południe to dzielnica położona pomiędzy Zaborzem Północ a Gliwicami. Jej granice wyznaczają również przebiegająca przez nasze miasto linia kolejowa oraz drogowa trasa średnicowa. Jedną z wizytówek tej dzielnicy oprócz stadionu przy ulicy Roosevelta jest Miejski Ogród Botaniczny, który niezmiennie zachwyca gości mogących podziwiać tu efektowne rozarium oraz narodową kolekcję żurawek. Niebawem zabrzański botanik czeka rewitalizacja, a nowe oblicze już zyskała w dzielnicy Centrum Południe wieża ciśnień. Wśród przeprowadzonych ważnych inwestycji warto wspomnieć o przebudowie ulicy Piłsudskiego. Była to jedna z najbardziej oczekiwanych przez mieszkańców inwestycji drogowych w Zabrzu. W dzielnicy funkcjonuje aż dwadzieścia jeden placówek oświatowych. Wiele z nich zostało już stermomodernizowanych, a wszystkie starają się integrować na różne sposoby z lokalną społecznością.
W życie dzielnicy to nasza szkoła tak naprawdę włącza się, powiedziałabym, wieloaspektowo. Teraz przygotowujemy się do inicjatyw dla y, mieszkańców naszego miasta, ponieważ udało nam się wygrać budżet obywatelski ubiegłoroczny. Czekamy na realizację projektu, który będzie służył nie tylko naszym uczniom, ale w ogóle mieszkańcom, ponieważ będziemy tworzyć boisko do koszykówki, do siatkówki, takie ogólnodostępne, zewnętrzne.
No bardzo aktywnie uczestniczymy we wszystkich przedsięwzięciach. Oczywiście sami też tych przedsięwzięć sporo proponujemy, bo zapraszamy szkoły do współpracy ze sobą, chociażby przez organizację Zabrzańskiego Turnieju Debat Oksfordzkich.
Miejsca kojarzące się z dzielnicą to...
Arena Zabrze. Ale dla mnie zawsze takim najistotniejszym był Kościół Świętego Józefa, bo to architektoniczna perełka, zawsze do niej chodziliśmy, o niej wspominaliśmy, a opowieści były niesamowite, niezwykłe.
Mieszkam od urodzenia w dzielnicy Centrum Południe.
Jak pani postrzega tą dzielnicę?
Muszę powiedzieć, że jest jeden żłobek, ale mnóstwo przedszkoli, mnóstwo szkół podstawowych, ogólniaków. Chodziłam do żłobka na Buchenwaldczyków i jestem zachwycona tym, że jest termomodernizacja zrobiona i pamiętam do dzisiaj tą piaskownicę, w której też się bawiłam. Moje dzieci, moje wnuczki też się bawiły. Moim miejscem ulubionym jest R O D Nasza Palma. Mam tą działkę od trzydziestu pięciu lat. Staram się na tej działce uprawiać ekologiczne rośliny.
Charakterystyczne to, że jest taka kompensacja budynków i tutaj ogrom przedszkoli, szkół, budynków kultury. Oczywiście stadion do tego jeszcze dołożyć trzeba, prawda? I W moim kole, zresztą w okolicy tak samo jest dużo seniorów.
Każdy z nas kojarzy tą dzielnicę i z Kościołem Świętego Józefa, i z ogrodem botanicznym, ale też ilość szkół, ilość przedszkoli w tej dzielnicy bije rekordy. Dzielnica bardzo wymagająca, bo tym samym oczywiście nakłady finansowe w tej dzielnicy są większe niż w każdej innej. Ale tak naprawdę to najważniejsze to, jak dzielnica żyje, a wiemy doskonale, że Zabrze ma wspaniałych, ambitnych, bardzo aktywnych mieszkańców i tą aktywnością się cieszymy. Wierzę, że nadal będziemy realizować kolejne zadania.
Dziś obchodzimy Międzynarodowy Dzień Teatru. W Zabrzu świętowanie tego dnia rozpoczęto już w minioną niedzielę, oczywiście wspólnie z widzami. Spektaklem Mały Książę zainaugurowano zabrzańskie obchody Międzynarodowego Dnia Teatru. Dzisiaj Międzynarodowy Dzień Teatru, wielkie święto w waszej instytucji.
To nie tylko w naszej instytucji, bo to w ogóle święto, no ludzi teatru duże słowo, ale ludzi, którzy kochają teatr, którzy, którzy bywają w tych miejscach, a nawet jak bywają rzadko, to, to gdzieś się z teatrem identyfikują, a że, a że życie to teatr, powiem, to może troszeczkę takie, brzydko mówiąc, wyklepane hasło, ale tak jest. To święto wszystkich naszych pracowników, wszystkich naszych wspaniałych ludzi, wszystkich naszych cudownych widzów i wszystkich naszych przyjaciół.
Kiedy płaszcz nocy okryje świat, marzenia się w chmurze złocą, by każdy tych marzeń odnaleźć twój ślad.
Chciałyśmy zobaczyć sobie spektakl, po prostu tak, żeby zobaczyć Małego Księcia, bo to jest bardzo fajna lektura.
Lubicie chodzić do teatru?
Tak, teatr w Zabrzu to jest jeden właśnie z najlepiej urządzonych teatrów, jaki znam, ale teatry są główną częścią spędzania wolnego czasu.
Mi się najbardziej podobała akcja z różą.
Dlaczego ten spektakl jest taki wyjątkowy, jak myślicie?
Uważam, że bardzo dużo się działo i to jest po prostu inna rzecz.
I wciągał spektakl. Nie, nie był nudny.
Przyszłybyście jeszcze raz?
Tak.
Oczywiście.
Chcę, aby rozkazy były wykonywane natychmiast.
Ja jestem pod bardzo dużym wrażeniem, bardzo mi się podobał Król. Mam takie swoje ulubione tutaj już postacie. Myślę, że w drugiej części jeszcze ich przybędzie. Świetna muzyka, bardzo kolorowe, dużo się dzieje. Myślę, że dzieci cały czas są też bombardowane nowymi wrażeniami i to dobrze dla nich.
Ja bardzo jestem szczęśliwa, że w teatrze pojawiają się też spektakle dla młodszych widzów, że ten teatr przyciąga, żeby można było już dziecku zaszczepić po prostu tą pasję, miłość i, i żeby po prostu miały okazję z tym obcować, a niekoniecznie z telewizorem i niekoniecznie z bajeczką.
Tylko właśnie tutaj na żywo, z muzyką, ze światłem.
Jesteśmy dzisiaj pierwszy raz na tym spektaklu.
Bardzo lubię takie spektakle, że są piosenki, że tańczą na tej scenie, że mają takie ładne kostiumy mieli. Bardzo Róża mi się podobała, że miała taką sukienkę.
Była to też okazja do wyróżnień zabrzańskich aktorów i pracowników teatru. Specjalne nagrody powędrowały do Jolanty Niestrój-Malisz, Mariana Wiśniewskiego, Grzegorza Cinkowskiego oraz Jana Sfonkę, Agnieszki Golasz i Tetiany Rusanowej.
Bardzo lubimy Święto Teatru i bardzo się cieszymy, że widzowie uczestniczą w tym wydarzeniu. Jest to dla nas wszystkich cudowne, wspaniałe spotkanie, takie przyjacielskie, bo kochamy naszych widzów i mamy nadzieję, że oni nas też.
W Teatrze Nowym w Zabrzu jestem aktorem od czternastu lat. No i ta nagroda to jest coś, co jest dla mnie ważne. To znaczy, że to, co robię, kogoś interesuje, że ktoś na to zwraca uwagę i że to, co proponuję ja sobą, swoją osobą, swoim, swoją sztuką ze sceny, cieszy się jakimś uznaniem i jest to dla mnie bardzo satysfakcjonujące. No i motywuje do dalszej pracy, do dalszego rozwoju.
Czym jest dla Pani praca w teatrze?
To jest moje jakby drugie podejście do pracy w teatrze, bo pracowałam wcześniej, później miałam przerwę i potem wróciłam, więc mówi się, że do teatru się wraca.
Czego można Wam życzyć z okazji tego święta?
Przede wszystkim pełnych sal, żeby widzowie nam dopisywali i myślę, że wtedy będzie wszystko okej.
Aktor jest stworzony do tego, żeby grać. Jeżeli aktor gra, to jest szczęśliwy. Jeżeli aktor siedzi w domu, patrzy przez okno, jest nieszczęśliwy. Grać i jeszcze raz grać i tego trzeba nam życzyć.
To nie był koniec niespodzianek. Specjalny program artystyczny dla widzów przygotowali aktorzy.
Się dobrały.
Noce śmiały i nieśmiały, snując złotą szczęścia nić.
Z okazji pierwszego dnia wiosny zabrzańska młodzież przygotowała wyjątkowy koncert.
Witajcie w naszym mieście.
Pomysł wziął się z obchodów stulecia miasta. I wtedy w ramach tych obchodów wpadliśmy na taki pomysł, żeby młodzież naszych szkół średnich zaśpiewała albo pokazała, w czym jest najlepsza. Zrobiliśmy taki koncert pierwszy, ale był tak ładny i tak się podobał, że zrodził się pomysł, żeby to powtórzyć. To był bardzo bogaty program, bo od tej muzyki środka przez bosanowy, aż po utwory instrumentalne, nie mówiąc o tym, że były też zespoły taneczne i zespół akrobatyczny. Działo się na tej scenie dzisiaj bardzo dużo. Dla wielu to jest debiut na takiej scenie. Trzeba naprawdę wiedzieć, kiedy się schować za kulisami, kiedy wyjść, jak trzymać mikrofon, jak się poruszać po scenie. I naprawdę to wszystko, nawet te aspekty techniczne były bardzo dobre. Ta sfera artystyczna też dla mnie naprawdę zaskakująco świetna. Wysoki poziom zabrzańskiej młodzieży. I to nie tylko młodzieży z mojej szkoły, czy tylko z liceów, ale tak naprawdę ze wszystkich szkół.
Zaśpiewałam Szare Miraże, rozpoczynałam całe to wydarzenie.
Jak wrażenia?
Wrażenia? Cudownie, naprawdę energia i po prostu to uczucie na scenie było niesamowite.
Bardzo mnie cieszy, że reszta szkół też się zaprezentowała z naprawdę dobrej strony.
Wszystko się udało, wszystko poszło tak, jak miałyśmy założone, więc naprawdę bardzo dobrze.
Troszkę stresujące, ale wydaje mi się, że za każdym razem jak się wychodzi na tą scenę i zaczyna się śpiewać, to od razu wszystkie emocje skupiają się tylko na piosence i, i dajemy z siebie wszystko i wszystko znika i jest tylko ja i muzyka. Wszyscy włożyli w to serce, więc podobało mi się bardzo.
Jest to naprawdę bardzo fajne przeżycie i totalnie bardzo mi się podobało, naprawdę.
Byliśmy prowadzącymi i zapowiadaliśmy wszystkich.
To zajęcie, które wymaga trochę orientacji, bo jednak często zmiany są wprowadzane na ostatnią chwilę. Trzeba mieć trochę pewności siebie, bo często może się pokazać, okazać, że później, że pewną nazwę się źle wypowiedziało, więc no takim zdeterminowanym, myślę, człowiekiem trzeba też trochę choć być.
Jestem tak dumna ze wszystkich, z siebie też, nie żeby coś. Z Szymona jestem dumna, z instrumentalistów jestem dumna, z wokalistów jestem dumna, których tutaj już chyba nie ma i z, ze wszystkiego w ogóle, co tutaj się dzisiaj działo.
Generalnie jest to wspaniała sprawa i możliwość takiej, takiego zaprezentowania się na takiej dużej scenie przed tak, tak liczną publicznością na pewno dla wielu osób jest czymś wyjątkowym. Pewnie wiele razy wspomnieniami będą wracać do tego momentu. My również.
Uczniowie z wszystkich zabrzańskich szkół potrafili stanąć na jednej scenie i pokazać to, co najpiękniejsze. Widzieliśmy doskonałe przygotowanie, widzieliśmy wiele wspaniałych talentów. Ja trzymam kciuki za, za rozwój tych wspaniałych młodych ludzi. To pełen profesjonalizm. No i oczywiście fantastyczne prowadzenie. Prowadzenie perfekcyjne, profesjonalne. Jestem przekonana, że mamy kolejną parę prowadzącą imprezy zabrzańskie.
Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Wyjątkowy koncert w wyjątkowym wnętrzu przygotowali uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Zabrzu. W tej muzycznej podróży w historycznych wnętrzach Admiralspalast widownia przeniosła się w lata dwudzieste i trzydzieste.
Fascynacja tym miejscem była takim powodem, fascynacja tym okresem, latami dwudziestymi, trzydziestymi. I kiedy zobaczyliśmy to przedstawienie pierwszy raz, zrobiło na nas tak ogromne wrażenie, że postanowiliśmy je pokazać Większej publiczności i w innym miejscu. To przedstawienie przenosi nas do kawiarni właśnie w Admiralspalast w latach dwudziestych, trzydziestych w Zabrzu. Zaczęliśmy to organizować i jesteśmy niezmiernie dumni, że nam się to udało na tyle, na ile mogliśmy. Staraliśmy się najbardziej jak potrafimy, żeby jak najbardziej oddać klimat tego miejsca, tamtego okresu i przedstawić Zabrzanom, jak to miejsce żyło kiedyś. Mamy nadzieję, że do takiego samego życia tętniącego powróci wkrótce.
Nie graliśmy tego rok i bardzo przyjemnie jest wrócić po prostu do tego czasu, do tej takiej adrenaliny, tak po prostu przeżyć to jeszcze raz.
Są w mieście inni chłopcy, ciebie pamiętam z tamtych stron.
Miłość jest kobietą jest rzeczywiście koncertem, który zachęca do refleksji nad miłością, ale też przy okazji młodych w jakimś stopniu przyzwyczaja do repertuaru, który może jest zapomniany, no i też pokazuje to piękne miejsce. Próbowaliśmy przenieść tą scenografię ze szkoły tutaj do Admirała, szukając rozmaitych rozwiązań, bo wiadomo, że nie sposób przenieść nasze na przykład szkolne kotary. Wydaje mi się, że z jakimś powodzeniem, bo rzeczywiście wszyscy są pod wrażeniem scenografii i tego, że miejsce remontu zamieniło się w prawdziwą scenę. Przebieg tego koncertu też pozwoli pokazać atrakcyjność miejsca.
Jeden uśmiech, jedna minka, już każdy z was.
W jaką rolę się tutaj wcieliłeś? Co zaśpiewałeś?
Ja zaśpiewałem Seksapil Eugeniusza Bodo na koniec koncertu. Wcieliłem się tutaj w postać płci przeciwnej. Nie jest łatwo. Bardzo mocno teraz biję pokłony wszystkim kobietom, które chodzą w szpilkach. Modliłem się tylko, żeby nie potknąć się o jakiś schodek. Bardzo dużo spędziliśmy tutaj czasu. Świetnie się przede wszystkim bawiliśmy i myślę, że dobrze poszło.
Jeden znak, a już nie wiecie sami co i jak. Słuchacie do dźwięki E, O, A, A.
Jesteśmy bardzo pod wrażeniem. Bardzo nam się podobało. Mamy wspaniałą młodzież.
A co się pani najbardziej podobało?
No, występy młodych ludzi.
No i też w niezwykłym miejscu.
Niezwykłe miejsce, no i też dobry nauczyciel, dobry wychowawca.
Lata dwudzieste, lata trzydzieste, rzeczywiście przepiękny czas, kiedy ludzie chyba myśleli nie tylko umysłem, ale i sercem. Przepiękne piosenki, ale też przede wszystkim jestem pod wrażeniem tego, że młodzież potrafiła przywołać tamten czas, przywołać te lata, które wydaje się były szczęśliwsze. Admiralspalast będzie takim miejscem, które znowu będzie zapraszało, które będzie wywoływało niesamowite emocje, które będzie zbliżało ludzi, które da ogromną radość Nam, Zabrzanom, ale też gościom z całej metropolii, ze Śląska, z Polski. Zawalczyliśmy o Admiralspalast, zawalczyliśmy o środki na jego remont, ale to, co najważniejsze, jeszcze nie wyremontowany, a już odzyskuje swojego ducha.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.